Myślałem, że nie będę musiał nagrywać tego materiału, ale niestety muszę, bo potem jak ośmieszyłem podróbkę iPhone'a, czyli Goophone'a i siedem, sprzedawcy podrób w Polsce zareagowali i w wyniku tego wy jesteście wprowadzani w błąd i ja was muszę z tego błędu wyprowadzić. Czy można być oficjalnym dystrybutorem, czyli importerem podróbek w Polsce? Można, ale idzie się za to do więzienia.
Najniższa kara to jest zapłacenie grzywny. Następnie jest tak, że jeżeli jest to już większa wartość, wtedy może nawet być kara zagrożenia pozbawienia wolności do lat dwóch. Ale jeżeli sobie importer, w cudzysłowie importer, zrobił z przemytu towarów podrabianych stały dochód, ten proceder po prostu ciągnie już jakiś czas i my mu to udowodnimy, wtedy ta kara może być nawet do lat pięciu.
Czyli ludzie z Goophone Polska powinni teraz w najlepszym razie być na sali sądowej, a nie w swoim biurze, które, które gdzie się mieści? No ze strony Goophone Polska się raczej tego nie dowiecie. Ze spisu działalności gospodarczych czy rejestru spółek też nie, bo taka firma prawdopodobnie w Polsce nie istnieje. Po co zatem ukrywają swój adres? Przecież nie są wcale oficjalnym dystrybutorem. Jak to? Żeby się przekonać, wystarczy spojrzeć na regulamin na ich stronie. Punkt pierwszy. Kupując u nas, akceptujesz regulamin. Punkt drugi. Goophone Polska kropka p l wykonuje usługi, pośredniczy i pomaga w zakresie organizowania zakupu produktów widniejących w naszym sklepie za pośrednictwem internetu. Poprzez złożenie zamówienia kupujący nie kupuje produktu, a usługę polegającą na pomoc w zawarciu umowy z dostawcą zagranicznym Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Hongkong, Tajwan, Chiny, Turcja, Japonia oraz pomoc w przekazaniu niniejszemu dostawcy kwoty za produkt w celu przekazania przesyłki na adres kupującego. Czyli jak zamówisz coś na stronie Goophone Polska, to oni wyślą to zamówienie do jakiegoś Chińczyka albo Turka. I nie masz pewności żadnej, co dostaniesz, bo w dalszej części regulaminu napisano wyraźnie. Zdjęcia mają charakter informacyjny i mogą nieznacznie odbiegać od stanu rzeczywistego. Nie stanowi to podstawy do jakichkolwiek roszczeń względem Goophone Polska kropka p l. Dalej. Goophone Polska kropka p l eksponuje jedynie towary dostawcy. Opis, zdjęcia oraz produkty są własnością dostawcy. Wszelkie roszczenia względem opisu, zdjęć czy produktów powinny być kierowane do dostawcy. Goophone Polska kropka p l nie ponosi za nie odpowiedzialności. Czyli zamawiając na stronie Goophone Polska możesz dostać nie to, tylko to. No co, podobne. Nie? To udowodnij to temu Chińczykowi, który ci to wysłał i nie umieścił nawet adresu na paczce. Goophone Polska pisze wyraźnie, nie ponosimy odpowiedzialności.
A co jak to się zepsuje? Co z gwarancją? Procedura gwarancji jest rozpoczynana w następujących zdarzeniach. Bla, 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 wszelkie postępowanie jest prowadzone zgodnie z prawem obowiązującym na terenie kraju sprzedawcy, czyli w tym przypadku w Chinach. Okres gwarancji wynosi trzy miesiące i obejmuje wady fabryczne towaru. To oczywiście nie ma najmniejszego znaczenia, bo już wiecie, że jeżeli dostaniecie to, to i tak nie możecie z tym nic zrobić. Ale możecie mieć szczęście i wtedy trafi do Was to. Ale może nie trafić bezpośrednio do Was, tylko do urzędu celnego. Bo w regulaminie napisano jasno, przesyłka może zostać zatrzymana do kontroli celnej. W razie nałożenia cła i podatku opłaty te muszą być uiszczone przez zamawiającego usługę i na nim spoczywa ta odpowiedzialność. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent paczek nie jest zatrzymywanych, gdyż ich wartość jest zbyt niska. Czyli według Goophone Polska to prawie pewne, że nie zapłacicie cła. Ale co jeżeli osoba, która zamówiła swojego Goophona na stronie Goophone Polska, ma pecha i będzie w tej jednej dziesiątej procenta?
Dostaje od nas wezwanie, wtedy ją przesłuchujemy, dlaczego to sprowadziła, czy ma świadomość tego, że jest to towar podrobiony. No i zazwyczaj jest tak, że jeżeli jest ściganie, to wtedy taka osoba musi się pożegnać z tym smartfonem. Mało tego, może zapłacić grzywnę.
Czyli nie dość, że nie dostaniecie swojego Goophona, bo zostanie on zniszczony, to jeszcze jak będziecie mieli pecha, to dostaniecie za to grzywnę. W regulaminie jest jeszcze mnóstwo innych kwiatków, nad którymi ja się nie będę skupiał. Nieantyfan, człowiek, który recenzuje produkty Apple na co dzień, tam się mocno zagłębił, więc jeżeli chcecie, to tutaj macie link do jego filmu. Natomiast może się zdarzyć w tym momencie tak, że ktoś z Was powie: dobra, usłyszałem to wszystko i nadal chcę kupić Goophona, bo chcę zaryzykować, bo za sześćset złotych to nie dostanę nic lepszego. No to ja nie jestem waszym ojcem, nie będę was chronił przez całe życie. Mogę wam tylko powiedzieć, że moim zdaniem za sześćset, no nawet jak dołożycie tą stówę, za sześćset siedemset złotych jesteście w stanie dostać lepszy smartfon. Ale ja nie nagrałem o smartfonach ponad trzystu pięćdziesięciu filmów, a Mobzilla nagrał. To on wam powie. Do następnego.
Kuba zadał mi zadanie, żebym znalazł trzy telefony za około sześćset siedemset złotych, które będą dobrym zamiennikiem chińskich, obrzydliwych, beznadziejnych jakościowo podróbek iPhone'ów. I to nie jest łatwe zadanie, ponieważ od razu zaznaczam, za te pieniądze nie da się kupić idealnego urządzenia. Można kupować takie, które będzie miało jakieś tam wady i które będzie po prostu średnio półkowe. Jakieś minusy są spodziewane w tym segmencie. Natomiast z całą pewnością te trzy telefony, które zaraz wymienię, jest lepiej kupić niż pseudo iPhone'a. Opcja pierwsza to Lenovo Moto G trzeciej generacji lub Motorola Moto G trzeciej generacji. Urządzenie występowało pod różnymi nazwami i to jest właśnie taki smartfon, który ma przeciętne na papierze podzespoły, bo Snapdragon czterysta dziesięć to z całą pewnością nie jest najnowocześniejszy i najmocniejszy procesor. Natomiast dzięki rewelacyjnej optymalizacji, dzięki temu, że pracuje na czystym gołym Androidzie, ten sprzęt po prostu śmiga. Przez zdecydowaną większość czasu będzie płynny i nie będziecie się denerwować, że są jakieś przycinki animacji. W smartfonie również na ogromny plus to, że jest wodoodporny i to, że ma świetny aparat fotograficzny.
Przed sekundą znalazłem go za pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych w dużej sieci sklepów. Dodatkowo w gratisie dostaniecie do niego kartę pamięci szesnaście gigabajtów. I to akurat dobrze, bo standardowa ilość pamięci osiem gigabajtów niestety jest mała. Natomiast możecie też zapolować na wersję tego urządzenia, która będzie miała dwa razy więcej pamięci i będzie miała również dwa gigabajty pamięci RAM. I to również dobry pomysł, ona nie powinna być wiele droższa. Moja druga propozycja to Huawei P osiem Lite. To jest jeden z najpopularniejszych smartfonów, jakie kiedykolwiek były sprzedawane w Polsce i nie bez powodu. Dlatego, że na pokładzie ma wszystko to, co powinien mieć średniopółkowy smartfon, ma pięciocalowy ekran H D, ma ośmiordzeniowy procesor, dwa giga pamięci RAM, niezły trzynastomegapikselowy aparat. Jeśli chodzi o kompromisy, on tutaj również jest jeden na pokładzie i nim jest bateria. Niestety, jak ktoś więcej używa telefonu, trzeba go będzie ładować codziennie albo ratować się gdzieś tam na mieście jakimiś powerbankami. Natomiast z całą pewnością telefon jest dość dobrze zbalansowany, jego sukces nie wziął się znikąd. W chwili obecnej można go kupić za około sześćset pięćdziesiąt złotych w różnych sklepach, nie będziecie mieli problemu z odnalezieniem go. Kolejna opcja to L G X Screen i to jest telefon, na którego cenę narzekałem w momencie premiery, ona była zbyt wysoka, natomiast w chwili obecnej urządzenie da się kupić za około sześćset trzydzieści złotych i uważam, że to już jest znacznie bardziej rozsądnie. Telefon też ma dwa gigabajty pamięci RAM, też ma ekran pięć cali i w rozdzielczości H D, też ma trzynastomegapikselowy dobry aparat. Ma jeszcze jedną dodatkową rzecz w postaci takiego ekranu nad ekranem podstawowym, tam wyświetlają się różne opcje. Czy uznacie to za coś przydatnego, to już jest zupełnie inna sprawa. Cóż, jest taki bajerek, można go używać lub nie. Natomiast z całą pewnością L G X Screen jest takim solidnym średniakiem. Jeżeli chodzi o jakieś inne propozycje, możecie też zerknąć w kierunku czegoś wyraźnie starszego. H T C Desire osiemset dwadzieścia będzie tutaj niezłym wyborem, albo poczekać na nowości. Na polskim rynku właśnie debiutuje Xiaomi cztery A. Ja jeszcze nie miałem okazji testować tego sprzętu, natomiast zewsząd dochodzą mnie słuchy, że ma bardzo dobrą baterię i jest płynny. Na sam koniec mogę też podpowiedzieć jeszcze jeden sposób na lepsze wydanie sześciuset złotych niż kupowanie badziewnego pseudo iPhone'a. Można te pieniądze w ostateczności przepić. Myślę, że to sprawi więcej frajdy. I co jeszcze mam Kubie powiedzieć? Trzy k-, kluby GoGo najlepsze w Krakowie, tak? Okej, dobra, ale to już chyba na priv, tak? Okej, dobra.